Witajcie. Nazywam się Robert Jarema, jestem urologiem, od ponad dwudziestu lat zajmuję się męskim zdrowiem. Skoro oglądacie ten film, to znaczy, że jesteście zainteresowani tematem testosteronu, a na pewno interesuje Was męskie zdrowie. Dlatego przygotowałem specjalnie dla Was osiem zasad, które powinniście poznać, zanim sięgniecie pod testosteron. A jeśli już jesteście w trakcie terapii, tym bardziej powinniście to zobaczyć. W internecie jest wiele informacji na ten temat. Niestety większość to albo półprawdy, albo wręcz kłamstwa. Ułożę Wam to w głowie. Psst! Jeżeli jesteś partnerką faceta, który bierze albo chciałby brać, koniecznie pokaż mu ten film. Testosteron, testosteron, testosteron. Potocznie zwany teściem. Jak chcesz być prawdziwym facetem, musisz brać. Już nawet nie będziesz musiał ćwiczyć. Będziesz większy, silniejszy, a w tych sprawach nikt ci nie dorówna. Po prostu cud lek. A jaka jest prawda? Z testosteronem jest jak z ogniem. Można się ogrzać, ale można się poparzyć. Ostatnio opowiadałem, dlaczego powinno się rozpocząć terapię testosteronem. Zapraszam do poprzedniego odcinka. Dzisiaj opowiem Wam, jak się nie poparzyć. Testosteron jest jednym z najsilniejszych hormonów anabolicznych w naszym organizmie. I właśnie dlatego warto wiedzieć, co może pójść nie tak. Przedstawię Wam osiem zasad, które obowiązują przy terapii testosteronem. Niezależnie, czy wdrożonej z przyczyn medycznych, czy z kaprysu stosującego. Niezależnie też od wieku pacjenta. Zasada numer jeden. Zrób badania. Przed podjęciem decyzji zbadaj się. Im więcej badań zrobisz, tym lepiej. I porozmawiaj z lekarzem. Powiedz mu, co chcesz osiągnąć, jakie są Twoje cele. Z mojego doświadczenia wynika, że wielu pacjentów w ogóle nie potrzebuje testosteronu. Zmiana stylu życia, odpowiednia dieta, a właściwie sposób odżywiania. Nie lubię słowa dieta, bo większość facetów od razu się spina. A więc zmiana w odżywianiu, regularny wysiłek, unormowanie snu, właściwa suplementacja i nagle wszystko się zmienia. A więc zawsze zaczynaj od badań. Zasada numer dwa. Uwaga, możesz się zablokować. Testosteron przyjmowany z zewnątrz zawsze blokuje Twój własny testosteron. A tak naprawdę całość hormonów płciowych. Najpierw jąder, a następnie przysadki mózgowej. Pamiętaj, zawsze.
A co to znaczy dla Ciebie? Jeżeli nie wykonałeś badań hormonalnych przed przyjęciem testosteronu, nie wiesz, czy dobrze działa Twoja przysadka mózgowa jądra, czyli tak zwana oś. Więc jeżeli pierwotnie oś była niewydolna, no to po zablokowaniu testosteronem możesz się nie odblokować. A to znaczy, że skazujesz się na przyjmowanie testosteronu do końca życia. Nie przez miesiąc i nie przez rok. Do końca życia. A to już poważna decyzja, prawda? Szczególnie dotyczy to mężczyzn po czterdziestym roku życia. Co więcej, zablokowanie jąder z czasem powoduje ich skurczenie. I co na to twoja partnerka? Z regułą numer dwa wiąże się także inny problem. Otóż blokowanie jąder dotyczy nie tylko produkcji testosteronu, ale także produkcji plemników. Zewnątrzpochodny testosteron zawsze blokuje produkcję nasienia. A wiecie, co to znaczy? Ano tyle, że jeżeli jesteś młodym mężczyzną, który nie wyklucza, że kiedyś będzie ojcem, zrób sobie badanie nasienia, przynajmniej raz. I dowiedz się, jakie masz wyjściowe parametry, bo jeżeli dobre, to możesz ryzykować. Ale jeżeli masz słabe, to możesz być bezpłodny. Zasada numer trzy. Badaj morfologię. Testosteron zwiększa gęstość krwi. Koniecznie należy kontrolować morfologię, bo z czasem może to doprowadzić do podwyższonego ryzyka powstania zatorów i zakrzepów. Zwykle wystarczy przyjmowanie leków obniżających krzepliwość krwi, takich jak akard albo aspiryna, ale w sytuacjach wyjątkowych czasami bywa konieczne nawet upuszczanie krwi. Zasada numer cztery. Uważaj na prostatę. Testosteron może powodować zwiększanie się prostaty, co jest szczególnie ważne u mężczyzn po czterdziestym piątym roku życia. W prostacie dochodzi do przetwarzania testosteronu do jego pochodnej, dihydrotestosteronu, czyli D H T. To właśnie D H T w dużym stopniu odpowiedzialne jest za łagodny rozrost prostaty. Konieczne są kontrolne wizyty urologa i monitorowanie prostaty, a przynajmniej raz w roku wykonanie badania P S A, czyli antygenu specyficznego właśnie dla prostaty. Uwaga! Pamiętajcie, szczególną ostrożność muszą wykazać mężczyźni obciążeni ryzykiem raka prostaty. Jeżeli twój brat, twój ojciec albo brat ojca mieli bądź mają raka prostaty, nie ryzykuj. Zasada numer pięć. Możesz wyłysieć.
Podwyższone stężenie D H T stymuluje powiększenie się gruczołów łojowych w mieszkach włosowych, te uciskają cebulki włosowe, które są niedokrwione i obumierają. A wszystko dzieje się akurat tam, gdzie najbardziej widać, czyli na czubku głowy. Mężczyźni z wysokim poziomem testosteronu na ogół łysieją. Do tego dochodzi stymulacja gruczołów potowych i łojowych, a więc faceci na testosteronie na ogół bardzo się pocą, a wielu z nich ma też wypryski na skórze, szczególnie na plecach. Zasada numer sześć. Dbaj o pozostałe hormony. Organizm dąży do równowagi, także równowagi hormonalnej. Jeżeli podwyższamy poziom testosteronu, stężenie pozostałych hormonów także będzie się zmieniać. Konieczne jest regularne monitorowanie układu hormonalnego oraz innych parametrów metabolicznych, aby uniknąć skutków ubocznych. Dobrym przykładem jest podwyższony poziom estradiolu, który powoduje zatrzymywanie wody w organizmie, obrzęki, a czasem także nadciśnienie tętnicze. Często jest także przyczyną zaburzeń erekcji z impotencją włącznie. Zasada numer siedem. Przygotuj się do terapii. Terapię testosteronem, szczególnie po czterdziestym roku życia, traktujemy jak terapię metaboliczną, bo takie jest główne działanie tego hormonu. Jej celem jest pobudzenie organizmu do lepszego funkcjonowania. Jeżeli odpowiednio przygotujemy organizm, mam na myśli nie tylko badania, ale także odpowiednią suplementację, odżywianie i tak dalej, jego działanie będzie znacznie szybsze i bardziej odczuwalne, bo będzie miał zasoby, z których może korzystać. Zasada numer osiem. Właściwie dobrana dawka. Prawidłowe dobranie dawki testosteronu, jego formy, częstości podawania jest sprawą całkowicie indywidualną i wymaga czasu. Przynajmniej na początku terapii konieczne jest stałe monitorowanie pacjenta. Natomiast decydując się na hormonalną terapię zastępczą, pamiętajcie o konieczności regularnych, okresowych badań. Tyle na temat potencjalnych powikłań. Jeżeli chcesz wiedzieć, dlaczego warto leczyć się testosteronem, zapraszam do mojego odcinka na ten temat, który wyświetla się już Wam na ekranie. Jeżeli jesteś ciekaw, jak dbać o męskie zdrowie, koniecznie subskrybuj ten kanał. Na zakończenie pamiętaj, jeżeli nie chcesz mieć powikłań związanych z terapią testosteronem, koniecznie porozmawiaj ze swoim lekarzem o Twojej konkretnej sytuacji. Zanim zaczniesz, musisz wiedzieć, jakie badania wykonać, jakie dawki testosteronu przyjmować, pod jaką postacią i jakie są możliwe powikłania. W razie pytań proszę o kontakt w komentarzach pod filmem. Pozdrawiam.